Jakiś sportowiec, sportowiec, witam, witam bardzo.
Się sportowo.
Jedziemy dzisiaj daleko. Idziemy do innego miasta. Znowu. Znowu. Pierwszy stop, pięć kilometrów za miastem. W tym miejscu byliśmy kiedyś, w tym filmie właśnie, który teraz nam się wyświetla. I co? I wróciliśmy tutaj sobie, jest bardzo miło, sympatycznie. Jedziemy dalej, bo przed nami jeszcze dwadzieścia pięć kilometrów. E, okazało się, że czeka nas jeszcze przeprawa przez burzę, także nie wiadomo, czy przypadkiem pojedziemy tam rowerem, a wrócimy samochodem z rowerami na dachu. No i co? I byliśmy tutaj dawno temu. Nic się nie zmieniło, oprócz tego, że nie ma tutaj krów. Jedziemy teraz do kolejnego miejsca, gdzie będą akwedukty, jak...
A.
Tak. Zaraz, teraz...
To są takie historyczne, czy to są takie, wiesz...
E, nie wiem w sumie. Teraz będziemy jechać do miejsca...
Może będzie ktoś mądry, to się spytamy.
A możemy sami to przeczytać, wyjdziemy na mądrzejszych.
W sumie, jeżeli ktoś się nas spyta, będziemy, będziemy wiedzieć.
Właśnie. Teraz jedziemy do miejsca, w którym są akwedukty, czyli miejsce, w którym dwie rzeki się przecinają, jedna wyżej, druga niżej i wiele innych takich miejsc. Starówki, nie starówki, rynki yy, i pola, łąki, lasy i różne rzeczy. Patrzcie, jaki czołg. Chyba też się nawet do niego wejść do środka. Zobaczcie, jaki duży czołg.
W sumie to jest wóz opancerzona, nie czołg. A taki, co pływa.
Mówią zakaz chodzenia, no ale halo, czy to powinno przyjąć rakietę? No, tak wygląda w środku, nic tu nie ma. Nie dotykać urządzenia elektryczne. Słuchajcie, można powiedzieć, hmm, dziwne, tu jest rzeka. Ale tutaj też jest rzeka. Dlatego schodzimy sobie po schodach na dół. Takie mamy zejście ciekawe. Tam jest ścieżka, pewnie wiele osób tam poszło skorzystać z toalety. No i to jest tutaj. U góry płynie rzeka i na dole płynie rzeka. No i to tyle. Tak wygląda akwedukt. Bardzo fajnie. Zobaczcie, mamy wieżę widokową. Wygląda jak trochę jakby była taka zapwiedziała, opuszczona, ale jest wstęp chyba darmowy. Mi się zawsze kojarzyło, że tutaj pobierali haracz. Haracz. Har... Nie wiem, jak to się mówi.
O, <laughs> uważaj.
A tam! Stabilna konstrukcja.
Niżej niż ziemia nie spadnie.
Także tak to wygląda. Tam są lasy, tam są lasy, tam jedziemy, tamtą drogą, po... O, górkę mamy.
Ale tam też są...
Tam byliśmy przed chwilą, tu jest akwedukt gdzieś tu. No, proszę, tak wygląda na dole. Kamera, jak, jak wiadomo, taka typowa gadka youtuberów. Kamera nie oddaje! Jest tu zajebiście wysoko, proszę państwa, sto metrów nad poziomem morza. iPhone jedenaście nad przepaścią. Słuchajcie, dziesięć lajków, Dawid zrzuca go. Pokaż jeszcze raz, pokaż jeszcze raz. dziesięć lajków, dziesięć lajków. Proszę zobaczyć, co znaleźliśmy. Jakieś pustostany. Urbex jak ze starych dobrych czasów. Tak to wygląda. Ciekawe, przypadkowe. W ogóle Dawid to zobaczył, jak jechaliśmy. Tam już jest dalej zawalone wszystko. Jakieś łazienki, to może było coś na zasadzie P G R-ów jakieś czy coś takiego, bo może tutaj się już zawaliło. To jest jakaś wieża. Schody. I piwnica. O kurde. Wow. Kurde, co to jest?
Wow, to też jest spoko. Też fajnie wygląda, robię tego zdjęcie. Tutaj trzeba uważać, bo to są te dziury. Jedno wielkie coś. Nie wiem, to jakby było coś w tym. No i co? No i to tyle. I ta czaszka.
Ciekawe coś, że jest.
No, takie rzeczy ciekawe, tylko u mnie na kanale. A tutaj są jakieś drzwi. Jak już sprawdzamy całe, to sprawdzamy całe. Wow. Tu nie byliśmy. Jo. Nie mam pojęcia, co to by mogło być. Proszę Państwa, jesteśmy tutaj na środku zupełnie niczego. Czekamy na Wiktora w tym momencie. I czekamy po prostu. Dzwonił do nas po urbexie, że jedzie. Tutaj jakiś samochód tak się czai, ale to chyba nie oni. Także czekamy tutaj. Nie wiem, jakim samochodem przyjadą, bo są trzy, których możemy się spodziewać, także no, są i oni. <laughs> Na przyczepce.
Ale przyczepka.
Jak Wiktor? Chrzest dzisiaj tego roweru.
No, no.
No ale.
Słuchajcie, dziesięć lajków i robię to samo. Jest strefa zamieszkania, jedziemy kostką teraz. I wreszcie widać miasto. Jeżdżamy sobie, najpierw zobaczymy, co słychać na rynku. Bo jeśli nie mylę, rynek jest tutaj. Nie, tam jest rynek. O! Słuchajcie, po dwunastu latach to nie tak łatwo jest tutaj się odnaleźć. Proszę Państwa, jesteśmy na miejscu. Jest ze mną Dawid, jest ze mną Wiktor. Jesteśmy tutaj już na miejscu, na rynku. Zajęło nam to dużo czasu, po drodze mieliśmy pełno urbexów. Także no nie zwalniamy tempa. To jest kładka na jeziorze. Więc sobie jedziemy po jeziorze.
Kurde, nie no, fajnie.
Pierwsze kłódki są. To było na tyle. Jedziemy do miasta. Do głównego centrum miasta, głównego, głównego. I zobaczymy, co tam słychać w parku.
Mam pomysł.
No.
Zróbmy swoją kłódkę. Napiszmy T plus W plus D. Będzie super.
No nie ukrywam, jadę trochę na pamięć. Tak to mi mapy pokazywały. Nie wiem, czy jadę dobrze, czy nie, ale jakieś ścieżki, jakie uliczki, jak fajnie. Ale szczerze nie wiem, gdzie jestem teraz.
Dopiero test tego parku. Zobaczymy, jak moje siedemdziesiąt siedem kilo wytrzyma.
No, tutaj jest...
Teraz po maku to z osiemdziesiąt.
Jakby tak było, tak cztery metry wyżej, to byś wtedy się bał.
No.
To najpierw Dawid.
No.
Pokonaj tam przeszkodę.
A to idziemy całej górą, nie?
No tak, dawaj Dawid.
Nie podawaj się.
Teraz Wiktor. Teraz moja kolej. Ale mi się no... Jezus, jak się trzęsę.
Chłopaki, musimy tu wrócić po piwie. Jo, ale ci powiem. Kurde. Jo.
<laughs> Dobra, pomińmy tą atrakcję może.
To to wymyślił.
Słuchaj, może jest do zrobienia. Pokaż mi.
O, Dawid zaraz przejdzie.
Wiktor, ciebie to też nie ominie, nie? Pamiętaj.
Wiem, to jest easy szczerze.
Easy.
No, no bo to się nie gibie jak tamto. Dawid przeszedł. Dawaj szybciej, o dwa. O, przyspieszył. Motywacja.
A to jest co to?
Skomplikowane.
O, uwaga, Wiktorowi się udało.
Ha, jaki jest sposób na to? Co tu mam zrobić przez to?
No, przejść to przejść po prostu. Kurde, ja teraz ja muszę z kamerą iść.
A się buja, co nie?
No.
Od razu. Aha! Jak to jest trudne, czy nie?
Nie, to jest proste akurat. To może ty chcesz spróbować z kamerą przejść.
To? No dobra, to daj. No ogólnie tak patrzę, to jeszcze trochę tego jest do przejścia. To jest jedna trzecia jakoś.
No spokojnie, damy radę, przed burzą damy radę.
Nie, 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 Dawid, nie. Nie, jak idziesz powoli, to to nie jest. O, dobra, nieważne. Ja jaka walę to zaraz coś. Nie, to jest do przejścia na moje.
Ja tego, ja tego nie dam rady przejść, nie?
Ja pierdzielę, to nawet połowa nie jest.
Nie, bez sensu jest to zadanie. Przechodzimy dalej.
Nie no.
Ło.
Ja tak mi się tego nie chcę przechodzić. Nie wiem, Wiktor, po co ty to dalej kontynuujesz?
No.
No nie, i przegrał.
Z kamerą by się dało to przejść na moje.
Im bliżej końca, tym łatwiej jest.
No jeszcze nie przeszedłeś.
No co, nie wierzysz we mnie? W moje umiejętności?
Nie, po prostu nie lekceważ przeciwnika. Sorry, za dużo Lego Ninjago. Ostatnie, ostatnie, dasz radę, dasz, dasz radę.
Ej, najbardziej się buja.
No sroki się wkurzyły. Zaraz będzie atak.
Dawid, jak samopoczucie przed końcem?
Rączki bolą.
To będzie spoko. Dobra, no to co, nie przedłużajmy, przechodźmy dalej.
To rozbujałem.
No nie. Odbieramy telefon.
Odbierz.
No, halo? No jesteśmy w... No to ja do ciebie po dziewiętnastej zadzwonię na przykład. Czy coś takiego. To był telefon z mamą na parku linowym. Dobra, filmowa kamera.
Się worek w to wkręci. Nie zejdę.
Dobra, proszę państwa, udało się, przeszliśmy. Jak oceniacie, jaki był poziom trudności?
Były niektóre rzeczy niezbilansowane. Inne były bardzo proste, a inne bardzo trudne.
No. Trochę jak balans w...
Co, w drugą stronę teraz?
Tak, sprawdzamy dalej to miasto.
Ale nie myślałem, że to w drugą stronę.
Nie. Słuchajcie, za Wiktorem nie znajduje się ciekawa sytuacja pogodowa. Wrócimy samochodem sobie po prostu.
Ale będzie? To jest potwierdzone?
Nie. Słuchajcie, jesteśmy znowu w Maku. Proszę zobaczyć, jak za nami wygląda niebo. No nie za ciekawie. Zgadnijcie, w którą stronę jest do naszych domów. Nie zgadniecie. Pijemy tutaj oryginalne, a nie rozwodnione. Czekamy na transport, który będzie dopiero za godzinę, półtora, także jest świetnie. Kto by się spodziewał, że, będziemy, że skończymy tutaj w Maku i będziemy przez cały czas tutaj siedzieć.